Patryk, kolejny sukces na twoim koncie, zwycięstwo z kompletem, znowu w Lesznie. Może powiedzieć parę słów o tych zawodach, jak, wy, jak wyglądała rywalizacja, szczególnie z Maciejem Janowskim i Przemysłem Pawlickim, bo to byli, zdaje się, najgroźniejsi rywale.
To znaczy cały przebieg zawodów był po mojej myśli od pierwszego biegu. To, co założyliśmy z tatą, to można powiedzieć się spełniło. Dobrze wychodziłem spod taśmy, no i po pierwszym łuku można było, można powiedzieć, że już bieg się kończył ze mną, bo tylko odjeżdżałem chłopakom. No i z tego, co tam mówili właśnie tata, to najbliżej mnie się trzymał Paweł, Bartek Zmarzlik. No tak to wyglądało. Z Przemysławem Pawlickim było tak, że wygrali, wygrałem start i nawet Adam Strzelec prawie już go założył, jednak nie dociągnął go, no i ja musiałem to zrobić na wejściu w łuk. No a Maciek Janowski, żeśmy dojechali do połowy łuku i tam szerzej pojechałem, znalazłem ścieżkę i odjechałem.
Czyli rywali zamyka się już na starcie.
No można powiedzieć, bo start był trochę przyczepny, tak jak lubię, dlatego puszczałem sprzęgło i już byłem, można powiedzieć, cały czas z przodu.
Czy to był swoisty rewanż za ubiegłoroczne mistrzostwa juniorów? A jeżeli tak, to chyba zamknąłeś wszystkim usta, bo udowodniłeś, że, że potrafisz dobrze jechać i ten tytuł nie jest przypadkowy.
No dokładnie, można tak to powiedzieć, że nieprzypadkowo wygrałem w tamtym roku w Lesznie. Dlatego mówię, tor mi odpowiada bynajmniej w zawodach indywidualnych tam i młodzieżowych, dlatego tak to wygląda, no nie wiem, jakoś tak, no mówię, pasuje mi tamten tor, tym bardziej lubię tam jeździć i wszystko przypasowało.
Za chwilę wyruszasz do Dywisowa, tam kolejny medal zdaje się, bo rywale zupełnie anonimowi.
No dokładnie, no teoretycznie tak, dlatego na razie nie można nic mówić, bo to jest sport i wszystko może się zdarzyć. No ale jedziemy jako faworyci i myślę, że jako faworyci powinniśmy to zgarnąć i przyjechać ze złotem tutaj do domu.
W sobotę finał Mistrzostw Polski indywidualnych. Niestety nie pojedziesz, siła wyższa, ale na kogo byś stawiał? Kto twoim zdaniem zgarnie to złoto?
No ja liczę tutaj na Piotrka Protasiewicza, to jest no, tutaj z mojej drużyny. Bardziej Piotrek będzie u siebie jeździł, dlatego stawiam tutaj na niego i myślę, że ma duże szanse, żeby stanąć na pewno na podium.
czternastego kolejna odsłona Mistrzostw Świata Juniorów, tym razem Daugavpils. Jak się zapatrujesz na ten tor? Jeździłeś tam kiedyś, miałeś szansę? Czy wiesz coś o tym torze w ogóle?
No tam trochę informacji mam na tym, na, o tym torze, tata tam jeździł kiedyś, to bynajmniej widziałem, jak tam jeździł.
No co, no tam jadę po to, żeby albo się coś uda udykać, albo <laughs> nie, no po prostu nie wiem, czego się tam spodziewać, nie wiem, jaki tor mogą przygotować. W tamtym roku niby było twardo, w tym roku przyczepnie. Dlatego no nie ma co tam jakby panikować, jadę się dobrze zaprezentować. Żeby go wrócić.